Często Państwu powtarzam, kiedy człowiek jest chory, nie smakuje mu najlepsza szyneczka i najlepsza zupka i najlepsze drugie danie. Nic mu nie smakuje, na nic nie ma ochoty. Dlaczego nas nudzi Biblia? Dlaczego nas nudzi modlitwa? Dlaczego nas nudzi rozważanie Bożych spraw? Bo jesteśmy chorzy. Gdybyśmy byli zdrowi, to byśmy to wszystko zjadali, byśmy to wszystko pochłaniali. I zanim przyjdzie Jezus na ołtarz, Jezus Eucharystyczny, chce, żebyśmy właśnie wrócili do tej przestrzeni spotkania z Nim, do swojego prawdziwego ja. I to jest taka pewna refleksja tu poczynię. Tak się w wakacje zastanawiałem, że to życie apostołów, pierwszych chrześcijan, a nasze życie, no też chrześcijan, jest takie inne. Apostołowie chodzili po górach, pływali po morzu, byli zagrożeni śmiercią. Jezus ich, przepraszam, rugnął, to ich pocieszył, to zrobił cud. To było chrześcijaństwo jak na Dzikim Zachodzie. Święty Paweł, burze na morzu, pogonie, spuszczanie przez okno na linię. A nasze chrześcijaństwo? Paciorek, w imię Ojca i Syna rano. Potem do kościółka kwiatki poustawiane, cisza, nie mów głośno, jesteś w kościele, skup się, złóż rączki ładnie. Potem jest msza, wszystko pięknie, jesteśmy kulturalni, inteligentni, ładne pieśni. Potem wieczorem znowu paciorek. Boże, żebym ja miał takie chrześcijaństwa jak oni, żeby po górach, żeby mnie Pan Jezus wezwał, na Giewont, tu Rysy, Orla Perć, ja idę, on mnie przerzuca mnie nad Tałty, prawda, Augustów, tutaj, coś się dzieje. Chcesz mieć takie chrześcijaństwo? Chcesz mieć takie chrześcijaństwo? Zacznij szukać prawdy o sobie i o najbliższych. Zacznij od dzisiejszego wieczora. Idź do mamy i powiedz: mamo, tak szczerze, jaki ja jestem? I zaraz będziesz miał dziki zachód. Idź do żony i zapytaj: słuchaj, w co my gramy od dnia ślubu? Idź do kumpli w pracy i powiedzcie: słuchajcie, przepraszam, ale przecież to ja od lat wam chcę coś powiedzieć, a się bałem, więc dzisiaj wam powiem. Okradamy, obgadujemy, jesteśmy nieuczciwi w pracy, jesteśmy leniami patentowanymi. I dziki zachód masz, człowieku. Następnego dnia już jesteś w urzędzie szukających pracy. A ponieważ my, słuchajcie, gdyby Pan Jezus nie rządził apostołami, idziemy tam, tu nie idziemy, tu idziemy, to oni by szybko zbudowali świetlicę, oni by szybko to wszystko skodyfikowali, tylko Pan Jezus nie pozwolił. Golgota, ucieczka, poranek wielkanocny. A to wszystko było dla tego zamieszania oparcie o prawdę. My sobie budujemy właśnie taką świetlicę, taki dom dla starców, mieszkamy w nim spokojnie i się w nim dusimy, ale my naprawdę nie chcemy zamieszania, chcemy mieć święty spokój i dla świętego spokoju nie mówisz coś teściowej, i dla świętego spokoju nigdy w życiu nie porozmawiałeś z dzieckiem na trudny temat i dla świętego spokoju nie zwróciłeś przyjaciółce uwagi, no bo to tak głupio, ona mnie tak lubi, a fałszywa baba strasznie.
Dla świętego spokoju. I mamy nudne chrześcijaństwo. Chrześcijanie, którzy mówią prawdę, jak ksiądz Jerzy Popiełuszko, jak Jan Paweł II, nie mieli świętego spokoju. To te pielgrzymki do Polski były takie pełne sukcesu, ale w wielu miejscach Jana Pawła II nie chciano widzieć i strzelano do niego. To był dziki zachód, bo ten człowiek mówił prawdę. A też mógł starać się wszystkim przypodobać, być nowoczesnym chrześcijaninem.